Hmm. Ale co? Ale to gdzie znajdziemy tych ludzi? W karczmie czy gdzie na przykład?
No, możemy w karczmie znaleźć. Ja tak myślę, żeby pierwszą osobą, jaką znaleźć, to Włodar. Pójdę do niego, opowiem mu, że jest, ma duże bice i że musi kurwa kopać Spartę.
Ja pierdolę.
Bo inaczej kurwa go zabiję.
dwieście kurwa I Q.
Ej, Multi, powiedz mi, ile ci to zabiera, albo ktoś, ktokolwiek kuki.
Co myślisz o dodaniu grafa na serwer?
Zobaczymy.
No dobra, ale wracając tak do tematu, nie?
No, no, no.
Słuchaj, to gdzie, gdzie mogę znaleźć tego tak zwanego testrego? Gdzie go
Słuchaj, ja ci powiem tak. Oni z tego co wiem, yy, oni z tego co wiem budują jakieś miasto, yy, miasto, kurwa, wiszące,
Bladi do Y F L I.
Taka, taka wielka, taka, tak, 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 widziałem to, widziałem to, widziałem jak, jak V G Z mnie prowadzi.
latające. Tak, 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 tak. Tak, tak. To oni tam budują miasto pod, podniebne razem z Cappuccino. No, ma, halo? Halo?
Halo?
Coś mu się... Coś mu się stało chyba. Halo! Ma, masle M kliknąłeś, M kliknąłeś! Bo to jest mute. Bo mapę kliknąłeś.
Prowadzi.
O.
A, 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 tak, tak.
No, no, musisz sobie binda zmienić.
Da, da, ale wyszedł z roli, ja pierdolę, nie przebaczę tego.
<laughs> Nie.
Dobra, wraca, wraca, wracając, słuchaj, szedłem z V G Z-em, on mnie zaprowadzał dzisiaj do tej waszej bazy.
No. No.
No i kurde, widzieliśmy właśnie tą, tą płytę drewnianą, tylko nie mogę jej teraz zlokalizować na mapie mojej w, w plecaczku.
I na czym to stanęło wszystko finalnie?
Mm. Na tym
Co?
Którą to mniej więcej stronę jest?
stanęło, że... To jest stronę, kurwa... Nie wiem, w którą.
To jest tam za